Hejka widzowie, y, robię tutorial na, tutorial na kantarek y, dla konika. Zapraszam. Okej, najpierw weźcie włóczkę albo co tam macie i ja mam włóczkę. No, no to weźcie włóczkę. Następnie odmierzcie, ile konikowi pyszczek ma, no wiecie, żeby pasowało. Można zrobić też warkoczyk. Ja nie robię warkoczyku. Nie robię, po prostu robię. No, no to robicie. Nie, ucinamy resztę. No, okej. Robicie supełka. Najlepiej kilka i mocno i uważajcie, jak macie włóczkę, bo może się łatwo rozerwać. Odcinacie resztę. Obracacie na drugą stronę hobby horsa. Tak, odwracacie hobby horsa. Musicie to trzymać, żeby sznurek był po tej stronie. Musicie jakoś przewlec. Sznurek. Hopsa. Znowu wiążecie supełka. Odcinacie nadmiar. Jak już przywiązaliście, lecicie pod szyjką, przywiązujecie. Gotowy.